Witam Państwa bardzo serdecznie. Król Pustkowia Jerzy Kaśków. Kłaniam się. Drodzy Państwo, właśnie dzisiaj, siódmego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, zmarł aktor Jan Nowicki w wieku osiemdziesięciu trzech lat. Drodzy Państwo, mimo że ja nie byłem jakimś naprawdę zagorzałym fanem pana świętej pamięci Jana Nowickiego, w szczególności stosunkowo dokuczliwe były dla mnie te role Wielkiego Szu, czy także ta, ta symbolika tego macho, którego pan Jan Nowicki w jakimś stopniu tam próbował w mediach lansować. Nie zmienia to faktu, że ja pana Jana Nowickiego zapamiętałem jeszcze z czasów dawnych i taką jedną rolę, taką jedną kreację pana Jana Nowickiego w związku z tym dzisiejszym wydarzeniem, czyli jego śmierci, chciałbym Państwu przedstawić. No, między innymi najbardziej imponującą, według mnie oczywiście, rolą pana Jana Nowickiego, którą zapamiętałem i która odbiła także swoje piętno na moim życiu, to była rola w filmie z roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego w reżyserii Krzysztofa Zanussiego. I to jest film, drodzy Państwo, Spirala. To jest wybitny film Spirala, to, to jest rodzaj filmów z gatunku takiego polskiego kina moralnego niepokoju, jakiego na świecie w ogóle w takiej formie nie było. Polacy robili wybitne filmy, genialne. W pewnym sensie była to taka fala poboczna tego kina moralnego niepokoju francuskiego, ale te pytania, które stawiano w tych filmach i mierzenie się z pewnymi problemami życiowymi egzystencji, one dawały bardzo dużo do myślenia, w szczególności młodym ludziom, bo w tym filmie mamy, drodzy Państwo, nie będę oczywiście, to się chyba nazywa to nowe słowo spoilerował, bo to jest nieładnie tak spoilerować. Ten film, drodzy Państwo, Państwu podlinkuję i może na dzisiaj, na wieczór sobie zechcecie ten film zobaczyć, bo jest online do obejrzenia w sieci, także serdecznie zachęcam. Ale w tym filmie mamy, drodzy Państwo, problem poszukiwania sensu istnienia, problem śmierci, problem zagadki życia znowu się pojawia u Zanussiego. Jest to film w pewnym sensie troszkę podobny, troszkę tylko podobny do innego filmu Krzysztofa Zanussiego Życie jako śmiertelna choroba przenoszona drogą płciową.
Tam też mamy to pytanie, czym jest to życie, dlaczego musimy umrzeć. Tutaj jest bardzo podobna sytuacja, to już skrótowo Państwu opowiem. Są wspaniałe dialogi w ogóle, takie egzystencjalne, mocne, filozoficzne, wręcz powiedziałbym dialogi. Dają dużo do myślenia i wiele też mówią o świecie, w którym my żyjemy dzisiaj, co tam się mówiło. Taki fragment Państwu oczywiście zaraz przedstawię. Jan Nowicki gra tutaj rolę człowieka, który jest śmiertelnie chory. No co tam się, drodzy Państwo, w tym filmie wydarzyło? Jakie on zadaje pytania, jak się zachowuje, jak próbuje walczyć jeszcze przed odejściem z tego świata o jakąś odpowiedź, której pan Krzysztof Zanussi też od początku swojej kariery szukał. Ja kiedyś prowadziłem z panem Krzysztofem Zanussi korespondencję, między innymi, drodzy Państwo, ten cytat. Ja zacytowałem fragment tego filmu w korespondencji z panem Krzysztofem. No chodzi tutaj o taki moment, w którym to nasze życie pogrążone w lansowaniu siebie, poszukiwaniu sławy i wyzysku. Później na końcu, gdy to wszystko podsumujemy, jak mówi w tym filmie Jan Nowicki, główny bohater tego filmu, gdy to wszystko wyciśniemy, to tam na końcu zostanie gówno. I taką korespondencję z panem Krzysztofem kiedyś prowadziłem. Tutaj pozwolę sobie jeszcze podlinkować jeden film dotyczący pana Krzysztofa Zanussiego, reżysera tego filmu, którego jego, jego kina byłem oczywiście wielbicielem, lubiałem filmy pana Krzysztofa, wszystkie w zasadzie obejrzałem. Zasmucił mnie ostatni film Eter pana Krzysztofa, ale jakby teraz o tym mówić nie będę. Natomiast, drodzy Państwo, Jan Nowicki gra tam rolę takiego rozwścieczonego egzystencjalisty, tak ja bym przynajmniej powiedział. Stawia tam bardzo ważne pytania, zwraca się do życia już w sposób bardzo bezpośredni, momentami aż za głęboki, wydaje mi się, bo to kino może dla niektórych być wstrząsające. Co się dzieje, drodzy Państwo, z człowiekiem, który staje już przed śmiercią twarzą w twarz. Natomiast jeśli chodzi o życie prywatne pana Jana Nowickiego, to muszę powiedzieć, że jego życie odbiegało znacznie od tej postaci, którą grał w tym filmie. No, ja nie wiem tego, bo ja przecież nie znałem pana Jana Nowickiego, ale podobno był to człowiek dość rozwiązły, prowadzący bardzo bujne, bogate życie towarzyskie, łącznie z tym, że te kobiety tam przelatywały przez to życie naprawdę w dość dużej ilości. Tak podobno mówią jakieś tam media. Ja nie chcę ani do tego się ustosunkowywać. To mnie zupełnie nie interesuje. Dziś w związku z tym, że ten film tak mocno utkwił we mnie i w tym filmie, który wciąż we mnie żyje i co jakiś czas do tego filmu wracam, dlatego że dzisiejsze kino to jest, to jest smutny obraz po prostu katastrofy ludzkości. A ten film jeszcze wciąż po, pozwala pewnym emocjom czy pewnym uczuciom żyć w nas. Dlatego zdecydowałem się zrobić ten film, takie pożegnanie Jana Nowickiego, którego po prostu kojarzę z tym filmem, zwyczajnie, absolutnie. Łączy się bezpośrednio postać Jana Nowickiego z postacią tego tajemniczego turysty, który pewnego dnia zjawia się w schronisku na Morskim Oku, bo to film był kręcony właśnie tam, nie tylko oczywiście.
Jego się pani nie pyta, czy, czy chce przyjść na świat. Przecież to, to pani zachciało się rozmnażać.
Ta akcja tam się, drodzy Państwo, dzieje, także klimaty także mi osobiście bliskie, no bo góry, wiadomo, ja mieszkam w górach, no nie w Zakopanem, ale w górach. Więc, drodzy Państwo, zachęcam Państwa do obejrzenia tego filmu przede wszystkim i do takiego także pożegnania właśnie Jana Nowickiego od tej strony, bo to, co ja akurat mówię o panu Janu Nowickim, to być może będą rzeczy, o których nikt nie opowie, będzie żegnany w sposób całkowicie inny, odmienny, poprzez ludzi, którzy go znali, którzy go cenili od innej strony. Ja go tak, jak mówię, nie znam, nigdy nie byłem w teatrze na przykład, na spektaklu, w którym on grał, a podobno były to także wyśmienite sztuki. No także no, zapewne wiele mnie ominęło, ale tu mówię z mojej strony taka, taki ukłon w stronę pana Jana Nowickiego, który zagrał tą fenomenalną postać w filmie pana Krzysztofa Zanussiego, próbując po raz kolejny, drodzy Państwo, odpowiedzieć na pytanie, kim jesteśmy, dokąd zmierzamy, jaki jest także sens istnienia. Ja o tym problemie z panem Krzysztofem oczywiście prowadziłem rozmowy. No między innymi, może to jest trochę nieładnie, że mówię tutaj przy okazji śmierci pana Jana Nowickiego, ale myśmy się, ja, się, ja do pana Krzysztofa napisałem w związku z tymi problemami, drodzy Państwo, które pan Krzysztof w swoich filmach próbował omawiać. No i y, nawet y, pan Krzysztof poprosił mnie o przesłanie wszystkich moich książek, w maszynopisie oczywiście, y, co uczyniłem. Y, ta korespondencja Ostatecznie uległa jakiemuś tam zatarciu. A tutaj jest między innymi jeden z tych filmów, który dotyczy problemów, na które ja zwróciłem uwagę, a które zostały przez pana Krzysztofa niezauważone, stąd też zapewne pewne jakieś zainteresowanie tym, co mówię, ze strony pana Krzysztofa, bo zwracałem się jednak do odpowiedzi na pytanie, czym jest śmierć, kim jesteśmy i dokąd zmierzamy, od strony, powiedzmy to, troszkę już innej niż pan Krzysztof miał to w zwyczaju w swoich filmach opowiadać. No między innymi w tym filmie Życie jako śmiertelna choroba przenoszona drogą płciową. No i ten film Spirala, bardzo ciekawy, bardzo interesujący. Drodzy Państwo, zaproszę teraz Państwa na fragment tego filmu, który udało mi się w sieci znaleźć jako taki smaczek, po, po prostu taki przedsmak tego, co będziecie Państwo mogli w tym filmie zobaczyć, no chyba że widzieliście, a cały film znajdziecie Państwo w pierwszym komentarzu pod tym filmem.
Chodzi.
No przecież, a co ja mam tyrać dla przyszłych pokoleń?
Nie pyskuj. Nie pyskuj, stary, i nie śmiej się, bo kiedyś możesz gorzko płakać.
Żegnamy pana Jana Nowickiego, aktora oczywiście, którego ja zapamiętałem akurat z tego filmu. Aktor odszedł dzisiaj, siódmego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Urodził się jeszcze w listopadzie trzydziestego dziewiątego roku, czyli w czasie wojny. To już są dla nas czasy całkowicie zapomniane, po prostu nie do końca, wydaje mi się, możemy wejść w te buty ludzi, którzy żyli zarówno jeszcze w czasie wojny, w epoce okupacji stalinowskiej i tak dalej, i tak dalej, czy potem post, poststalinowskiej, komunistycznej. To są, my już jesteśmy inną zupełnie epoką, epoką, która jeszcze bardziej pogrąża się, powiedziałbym już w totalnym rozchwianiu moralnym i takiej degrengoladzie życiowej, z której nic absolutnie nie wyniknie, a te takie perełki tego kina, które tam gdzieś jeszcze można odnaleźć, bo mówię, ten film wcale nie jest jakiś popularny, nie jest to film znany na tyle, na przykład dzisiaj takich filmów się nie robi, co mnie osobiście dziwi, dlaczego takie, takiego kina już nie ma, dlaczego ludzie nie poszukują tych odpowiedzi, dlaczego wszystko skoncentrowane jest jedynie na lansie.
Także, drodzy Państwo, z mojej strony to wszystko. Ukłon w stronę pana Jana Nowickiego za rolę, którą zagrał perfekcy-, perfekcyjnie. Świetne aktorstwo. Ja się, drodzy Państwo, no i świetny film w ogóle, świetnie zrobiony film, z dobrym naprawdę nastrojem, o czym z reguły nie chcemy mówić albo boimy się o tym mówić. Boimy się spojrzeć na te sprawy od właśnie tej strony. Także, drodzy Państwo, zachęcam jeszcze raz do obejrzenia tego filmu. Kłaniam się nisko, Król Pustkowia Jerzy Kaśków. Pozdrawiam.